No ja tu sobie zbieram magii, w sensie, że lubczyk na zupę, a tu takie pany ładne. Tu widzę, że jest cała rodzina. O, jest jeszcze ten, y, co już nagrywałem kiedyś. <laughs> Ale ładne wy jesteście. Naprawdę. Czy uda mi się was tutaj sfilmować całą waszą rodzinkę? No spokojnie, nie będę wam robił krzywdy. Ale naprawdę ładne. O, są. Hm. Ten łazi po nim. Muszę sprawdzić, jak wy się nazywacie, ale naprawdę no nie będę was stąd usuwał. Częstujcie się, jak mam dużo tego lubczyka.